Wszystkim, z tej strony Rolnik się kłania. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić, czym nagrywam, czym doświetlam i czym montuję. A doświetlam się na odcinkach, przykładowo jak są odcinki, jakieś unboxingi czy cokolwiek, doświetlam się softboxem. Posiadam dwie kamery. Posiadam dwie kamery i aparat. Pierwszą z tych kamer jest kamera sportowa. W miarę fajnie nagrywa, nie jest źle. Drugą z tych kamer jest kamera 4, jest kamera podobna do GoPro. Nagrywa ona w 4K Ultra HD. Fajne, została kupiona za fajne pieniążki i polecam tą kamerę, bo naprawdę nie jest to GoPro, a nagrywa prawie że GoPro. Dlatego była kupiona na naprawdę fajne pieniądze. Jest troszkę ubrudzona, ponieważ była na różnych akcjach i trochę filmów już nagrała, które nie zostały upublicznione, ale ona będzie służyć i służyć. Kolejną, znaczy aparatem jest aparat. Kolejną kamerą jest aparat, może tak powiem. Jest aparat, został zakupiony w 2014 roku, 15 roku, pomyliłem się, przepraszam. Pomimo swojego wieku i zdjęć i upadków, nagrywa, robi zdjęcia dalej i też dobrze nagrywa. Dlatego jeszcze trochę posłuży, zanim przejdzie na emeryturę. I w zestawie do kamery tej jest jeszcze dużo akcesorii. A w akcesoriach jest na przykład pasek na brzuch, znaczy na ten, żeby nagrywać z różnych perspektyw. Jakiś tam uchwyt, to jest od obudowy wodoodpornej. Jest to obudowa z fajnym tym. Ta kamera miała w zestawie jeden ten. To się nie nazywa flash, tylko... Dobra, mniej kicior, jak to się nazywa, ale miała to jedną w zestawie, to można ściągnąć i można nagrywać neutralny obraz bez tego. Kurde, z jedną ręką tak trochę ciężko, ale o teraz. Tak to wygląda, trochę się pobrudziła, bo trochę teraz nagrywam z kamery z głowy. Nagrywam trochę więcej z ręki, dlatego... Ale kamera na głowę fajna sprawa. Kolejnym jest uchwyt do szyby, na przykład do traktora, do samochodu. Jakieś tam paski. Kolejny uchwyt. Statyw na kamerę, bardzo fajny. Uchwyt.
To się nazywa kijek, nie statyw, przepraszam, pomyliłem się. Kolejne takie coś, nie wiem, jak to się nazywa. Pasek. To jest fajna sprawa, ten pilocik to jest fajna sprawa, ponieważ jak ubiorę kamerę na głowę, jak sobie ją ustawię, to nie muszę sięgać na głowę, tylko mogę sobie pstryknąć, on jeszcze działa, mogę sobie pstryknąć nagrywanie lub zrobienie zdjęcia, bo ta kamera też robi zdjęcia. Uchwyt i kolejna masa uchwytów i ta kamera ma w zestawie dwa akumulatory. Ten drugi akumulator leży tutaj, jeszcze nawet nie był używany. I co? I tak wygląda mój zestaw do nagrywania. Zawiera on dwie kamery, jeden aparat i softbox, który tutaj sobie doświetla ładnie, żeby było w miarę jakieś fajne jasno, żeby nie było światło takie żółte. Dobra, no to zapraszam Was do kolejnej części odcinka, czyli teraz czym ja montuję filmy.
Programem do montowania jest u mnie Filmora. Bardzo fajny program, posiada wiele możliwości. Bardzo fajnie na niej się pracuje, komfortowo, nie jest zła. Raz na jakiś czas skraszuje się program, bo się skraszuje, on już tak ma, ale pomimo tego bardzo fajnie się na nim montuje. Na koniec tego filmu, drogi widzu, zostaw łapkę w górę lub w dół, dzwoneczek i najpierw naciśnij subskrybuj, później naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco na kanale i do zobaczenia do kolejnego. Cześć.